Proszę Państwa, w jaki sposób dostać się do dziennika internetowego? Wchodzimy sobie na szkolną stronę internetową. Adres naszej strony internetowej to jest rawa myślnik kopernik kropka p l. Można w ten sposób na tą stronę się dostać lub wpisując w wyszukiwarkę adres yy, słowa Rawa Technikum. Znajdzie się nasza strona, to jest jakby drugi adres z, tym, z tą końcówką internet D S L, nie ma znaczenia. Wchodzimy, strona wygląda w ten sposób. Po lewej stronie mamy dziennik elektroniczny. Klikacie zaloguj, załóż konto, wpisujecie tutaj maila, który podaliście mi, żebym wpisał go w bazę danych dziennika. Zaznaczacie oczywiście nie jestem robotem, wykonać to, co trzeba zrobić i wyślij wiadomość. Dostaną Państwo wiadomość na maila, w którym będzie link do strony, która będzie wyglądała podobnie do tej, gdzie Państwo wprowadzą sobie hasło do serwisu. Po ustaleniu tego hasła wszystko jest gotowe do tego, aby mogli się Państwo do serwisu logować. Wpisujecie potem sobie login z hasłem i widzicie swoje dane lub dane dziecka na wspólnym koncie, zależy jak sobie Państwo wybiorą. Dziękuję, pozdrawiam.